We will start with
Yes, please.
And let him go then.
Sure.
Witamy Państwa na pierwszej konferencji prasowej po meczu Orlen Basket Ligi PGE Start Lublin Anwil Włocławek. Są z nami przedstawiciele drużyny gości, trener Seldżuk Emak oraz zawodnik Michał Michalak. No i posłuchajmy w pierwszej kolejności oceny tego meczu z perspektywy trenera.
Przyjeżdżając do Lublina, byliśmy przygotowani na bardzo ciężkie spotkanie, mając swoje problemy, też wiedzieliśmy, że będziemy musieli zastąpić zawodników, z których z nami brakuje. Też w pierwszej kwarcie jeszcze wypadł nam Ryan. Biorąc pod uwagę okoliczności, myślę, że to jest dla nas bardzo ważne zwycięstwo na wyjeździe przeciwko drużynie, która jest na trzecim miejscu. Dobrze zakończyliśmy pierwszą rundę. Niezależnie od tej sytuacji, którą mamy w drużynie, jesteśmy w stanie się przegrupować i w bardzo ważnych spotkaniach wyjść na boisko i wygrać spotkanie. Cały mecz na pewno dzisiaj dobrze trafialiśmy za 3 punkty, dobrze dzieliliśmy się piłką, byliśmy w stanie rozbić obronę Lublina, gdzieś budowaliśmy przewagę na przestrzeni całego spotkania, ale w końcówce, gdzieś w czwartej kwarcie Lublin wrócił do gry. Też z naszej perspektywy zachowaliśmy zimną krew. W tamtym momencie wyegzekwowaliśmy zarówno w obronie, jak i w ataku nasze założenia, także koniec końców cieszy na pewno to zwycięstwo. I myślami jesteśmy już teraz dalej przy kolejnych meczach, które przed nami.
Czy są pytania?
Tak. <laughs> Mariusz Szumski, portal WLC. Michał, czy te 11 trójek na 15 prób, no bo świetna skuteczność była w drugiej kwarcie. Czy to był wasz sposób, to wasze założenie meczowe, czy po prostu tak obrona Startu wymusiła i tak otworzyła was na te rzuty?
Myślę, że <clears throat> takie sytuacje wynikają przede wszystkim z sposobu obrony drużyny przeciwnej, gdzie ich obrona hard show próbowała wyrzucić nas kozłujących gdzieś na dalej, też zależnie z kim, ale generalnie otworzyło się dużo pozycji, nie było miejsca pod koszem, trafiliśmy te rzuty. Oczywiście dobrze jest, kiedy się trafia, wtedy gra nabiera innego tempa, bo kiedy łapiemy rytm rzutowy, otwierają się pozycje pod koszem. W tym meczu tak spotkanie się ułożyło, że trafiliśmy dużo rzutów, no ale to raczej nigdy nie jest tak, że to jest przypadek, coś jedno wynika z drugiego, więc mając nawet otwartą pozycję ostatecznie trzeba trafić. Dzisiaj trafiliśmy, ale też nie tylko w ten sposób zdobywaliśmy punkty, bo myślę, że na ich zmianę obrony na przestrzeni spotkania też byliśmy w stanie odpowiedzieć i te przewagi nasze wyegzekwować.
Czy tak, druga połowa wyglądała inaczej niż pierwsza, tylko ja się o pierwszą pytałem.
Tak, no ja tak generalnie tak podsumowałem na przestrzeni całego meczu.
Jasne.
Proszę.
Miłosz Iwaniec, Akademickie Radio Centrum. Michał, następna rywalizacja czeka Was u siebie z Zastalem Zieloną Górą. Jest to obecnie przedostatni zespół w tabeli. Jakbyś ocenił tego przeciwnika, czy raczej tutaj się szykuje łatwa przeprawa, czy jednak ten zespół może trochę namieszać?
Takie mecze są na pewno o tyle niebezpieczne, że z perspektywy kibica, który patrzy na to, że lider tabeli podejmuje u siebie przedostatnią drużynę ligi, wynik wydaje się oczywisty. Wielokrotnie tak nie jest. Już udowodniliśmy w tym sezonie to meczem z Arką u siebie, przegrywając, kiedy była na ostatniej pozycji w tabeli i mając w pamięci to spotkanie i z pewnością to, że drużyna przyjeżdżająca do lidera chce, nie ma żadnej presji i może, a my musimy, będziemy przygotowani mentalnie przede wszystkim na to, żeby wyjść od początku agresywnie i narzucić swoją koszykówkę i żeby wygrać to spotkanie jak każde inne.
Dziękuję bardzo. Jeśli nie ma pytań, to podziękujemy Michałowi.
Dziękuję.
No i posłuchajmy, jak to spotkanie ocenia trener Anwilu. Coach, what can you say about this game?
First of all, I want to start to say congratulations to Start Lublin team. This is a great team coached by a great head coach, Kamiński. And first half of the regular season, they did great job. We really respect what they did so far, and it was one of the most serious games we played.
Trener rozpoczął od gratulacji dla rywali. Podkreślił, że to świetna drużyna prowadzona przez dobrego trenera i widać doskonale wykonaną pracę w tej dotychczasowej części sezonu zasadniczego.
About the game, we were missing two of our import guards, which are very important for this team. And right at the beginning, in only 4 minutes to the game, Ryan Taylor got injured. And that was a very big difficulty for us to survive. But on the other hand, I'm very happy with the effort my players gave and supported our team concept. I don't want to dig into numbers a lot, but from all the players, we got great support in certain time of the game. And even if we are missing some important parts, we showed, I guess, we can compete on highest level in Polish League.
Jeśli chodzi o samo spotkanie, no to trener też podkreślił, że no, uciążliwy był brak dwóch zawodników, do tego Szybkie zejście z boiska, bo zaledwie po 4 minutach gry kontuzja Ryana Taylora. Trudno było, były trudne momenty, trzeba było je przetrwać, no ale trener podkreślił, że jest zadowolony z wysiłków całej drużyny. Zawodnicy zrealizowali przedmeczowe założenia i każdy z nich dołożył coś do gry w tym meczu i do końcowego sukcesu. Jakieś pytania?
Może tak po polsku. Czy trener chce coś więcej powiedzieć o strefie, którą broniliście w drugiej oraz w całej czwartej kwarcie? Wygląda to niestandardowo oraz bardzo innowacyjnie jak na warunki polskiej ligi. Ta strefa obronna po prostu.
Coach, do you want to say something about the zonal defending, which was different and something unusual in Polish league?
In second and fourth.
Second and fourth.
Second and fourth quarter.
Fourth quarter.
Fourth quarter.
Yeah, because of playing European Cup, we don't have too much time to prepare this kind of tactical details. But thanks God we had time at the national team break, then we had 1 week, and in all these times we try to establish alternatives which we can use during the games. Last game against Ludwigsburg, we used it a little bit, like it was 5-6 possessions, and 5 out of the 6 possessions it was successful. And here, of course, there are a lot of good one-on-one players, normally a lot of good shooters. Today they missed a lot, but they couldn't get open shots. That's another reason we played this matchup zone defense. And as time goes by and whenever we have time to invest on this kind of tactical details, we'll try to add more, because Polish Cup is tough. You need to pull from your pocket something different. Playoffs are tough. You cannot play straight from the beginning of the season to the end. So we'll try to find alternative things which can help us and which can help also some other players to stay on the court.
No, trener podkreślił, że gra w europejskich pucharach też skutkuje tym, że jest mało czasu na szlifowanie szczegółów taktycznych. No i tutaj też próbuje razem z drużyną znaleźć jakieś alternatywne rozwiązania, tak żeby to Wszystko.
That's also, of course, because our opponent is a very good small ball team. When they go small, and I want to keep my big guys on the court. I don't want to follow their lineup, and this is another way to stay with our big guys on the court, but defensively to adjust how we can guard four small basketball or five small basketball.
No też trener dodał, że tutaj jakby no rywal pod konkretnego rywala tutaj te zagrania były dostosowywane.
Można. Czy zważywszy na kontuzję Turnera oraz nieobecność Nelsona, trener rozpoczął poszukiwania nowego rozgrywającego? Kamil Łączyński gra świetnie, ale granie dwa razy w tygodniu Kamilem przez 30 minut, no to jest ryzykowny biznes, bym powiedział.
In fact of the injuries, do you start or plan to start looking for a new player for these positions? Kamil Łączyński plays good, but playing two times a week is difficult.
Yeah. Right. And since a long time, Kamil is carrying us on his shoulders. Of course, it's very hard to play two games with only one original point guard. When we had Justin Turner, he was helping. Bartek Łazarski is helping, but they're not originally guards, so they're just support. Of course, depends the comeback time of the injured players. If it's going to take too long time, we have to look for players. We have to look for players. Right now, it's a medical situation, not a tactical, or we're not looking to replace somebody. But of course, if these injured guys, it's going to take too long to come back, we have to make some additions.
No wszystko zależy od tego, jak długie będą przerwy w grze zawodników. No jeśli te kontuzje okażą się poważniejsze, no to będzie konieczne poszukanie jakichś tutaj uzupełnień. No na tę chwilę Kamil Łączyński bierze ciężar na siebie, podobnie Bartek Łazarski, ale no nie są oni oryginalnie rozgrywającymi, więc no wszystko zależy od tego, na ile musi to być doraźne rozwiązanie.
Dobra, będą jeszcze dwa pytania wysłane przez Karola Waśka.
Już to też tam?
Tak, pierwsze z nich, co się stało dokładnie z Ryanem Taylorem? Coach, there are two questions from Karol Wasiek, journalist from...
Did he say hi to me?
Okay. <laughs>
Or did he just ask the question? No, hi to coach.
There is hi to coach, no problem.
Thank you. Thank you.
<laughs> The first question is, what exactly happened to Ryan Taylor?
When Ryan Taylor was on defense, where he got the foul called on, he fouled the opponent. I think The elbow of the offensive player hit his groin, and his groin is swollen, and he has difficulties to move his leg. That's it. Of course, we'll check it. I don't know if it's something serious or it's a short-term injury. Hopefully, nothing too serious. But as soon as we get back, he will get MRI and doctors will give us the opinion.
No do tej kontuzji doszło w sytuacji, w której Ryan sfaulował rywala i prawdopodobnie rywal, upadając łokciem, gdzieś uderzył w nogę. No, sytuacja wymaga sprawdzenia i ustalenia, jak poważna jest sprawa.
I drugie pytanie, jak pan ocenia pierwszą rundę w wykonaniu Anwilu? Które elementy najbardziej pana cieszą w grze zespołu? And the second and the last question is, what do you think generally about the first round of your team and which elements are most satisfied for you?
Of course, I'm satisfied with my team. We finished the first half of the regular season on the first seed. The thing I like with my team is, first of all, we got a good chemistry because these are good guys. We have young ones, old ones, tall ones, short ones, but together we have a good chemistry, good friendship in the team. And what I like is this team is a good learner team, because in the practices or the way we are playing basketball is demanding, and you really need to be full focused and full concentrated on what we do. Not only in the games, you see the games, but in the practices, that's the same. We really force these guys and they really learn fast. They stay focused. This is what I like. And as I answered the first questions, we had a lot of injuries. We had a lot of sicknesses. We had a lot of tough moments. This team never took a step back. We always answered, we fighted, and mostly we won. This is what I like in my team.
Trener jest zadowolony, no trudno się dziwić, skoro drużyna kończy tą pierwszą rundę na pierwszym miejscu. Jeśli chodzi o elementy, z których szczególnie trener jest zadowolony, to przede wszystkim chemia w drużynie. Zawodnicy są młodsi, starsi, wyżsi, niżsi, ale jest dobra atmosfera, koncentracja nie tylko podczas meczów, ale także i treningów. Zawodnicy dużo i szybko się uczą. No i też, co podkreślił trener, było w tej rundzie dużo kontuzji, trudnych momentów, ale drużyna ani przez chwilę nie zrobiła kroku w tył. No i cały czas była skupiona na tym wspólnym dążeniu do celu.
Nie, to
To ja mam jeszcze, Karol, może?
Coach, what are the main differences between teams from Orlen Basket Liga and FIBA Europe Cup in your opinion? The main differences, I mean tactical, something like that.
Weź po polsku teraz jeszcze?
Tak, jakie są główne różnice właśnie między zespołami Orlen Basket Ligi a drużyn europejskich, z którymi rywalizuje Anwil? Dziękuję.
In FIBA Europe Cup, first of all, the opponents are much more athletic and quick. The way they play basketball is also very quick. It's not easy to get organized offensively, or it's not easy to sleep any moment defensively because you get punished right away. And I think with more guards, they are threatening more. They have more ball handlers, and even if the teams in Polish league are very well prepared, got their systems, run their offenses, this and that. In FIBA Europe Cup, that doesn't work like that. In FIBA Europe Cup, talent, quick guards, quick attacks, more individual performances are crucial. And you definitely have to answer that. Otherwise, everybody can punish everybody. This is, I think, the toughest year of the FIBA Europe Cup. There are a lot of teams there chasing the championship there.
No to takie podstawowe różnice to w rozgrywkach europejskich zawodnicy są bardziej fizyczni i szybsi. Też to, co trener podkreślił pod koniec tej wypowiedzi, to jakby w Polsce drużyny są dobrze przygotowane, ale jeśli chodzi o rozgrywki europejskie, no to ten poziom jest jeszcze wyższy, jest też więcej indywidualności, no i tutaj jest mniej miejsca na błędy. Jeśli nie ma pytań, to dziękujemy bardzo. Coach, thank you very much. I think that's all.
Thank you. Thank you. See you guys.
Witamy Państwa na drugiej konferencji prasowej po dzisiejszym meczu. Tym razem są z nami przedstawiciele gospodarzy PGE Startu Lublin, trener Wojciech Kamiński i zawodnik Tevin Brown. Zacznijmy od Tevina. Tevin, what can you say about today's game?
I feel like we played good for about two quarters, and then we didn't play to our game plan during the game. We didn't run them off the line. We allowed them to shoot threes the whole game, and it killed us in the end.
Drużyna zagraliśmy dwie dobre kwarty, później już zabrakło realizacji założeń taktycznych. No zawiodła też skuteczność, no i przeciwnik to bezlitośnie wykorzystał. Czy mamy pytania do Tevina? We have no questions, I see, so thank you, Tevin.
All right, gang.
No i posłuchajmy w takim razie oceny tego meczu
Hey, before that interview, don't listen to anything that was talked about.
w wykonaniu trenera Wojciech Kamiński.
Gratuluję zawodnikom Anwilu i trenerowi zwycięstwa. Dzisiaj grali naprawdę bardzo dobry mecz. Pomimo wszystkich przeciwności zagrali po prostu bardzo dobrze, tak jak realizowali plan, szukali tego, co chcieli, trafiali czasami łatwe, czasami trudne rzuty, natomiast te rzuty trzeba trafić. I myślę, że to też ustawiło trochę mecz, a tak jak Tevin powiedział, my w pewnym momencie straciliśmy rytm grania i do tego rytmu, szczególnie w czwartej kwarcie, już nie wróciliśmy. Dziękuję.
Marek Szumski, portal WLC. Trenerze, chciałem zapytać, co to trenera bardziej zaskoczyło dzisiaj? Te 11 trójek w dwóch pierwszych kwartach, czy ta kombinacyjna obrona strefowa? Tak, no, mam wrażenie, to była taka innowacyjna, szczególnie w końcówce drugiej kwarty i czwartej.
Znaczy grali z Ludwigsburgiem tą obronę. 2 minuty, bo 2 minuty, ale próbowali. No. My na tą, a to jest oczywiście inna zona, natomiast to jest tak, że każda drużyna gdzieś jest gotowa. Ja uważam, że nie widzieliśmy dokładnie tych luk w tej obronie, co powinniśmy zobaczyć. Ale tak najważniejsze to, że ta obrona nas wytrąciła po prostu z rytmu grania. To jest pierwsza rzecz. A te 11 trójek, no na pewno jak się trafia 11 na 15 do przerwy, to minus 11, bo chyba tyle przegrywaliśmy, to był najmniejszy wymiar kary. Natomiast też uważam, że mogliśmy w kilku akcjach lepiej zagrać, bo wiedzieliśmy i mówiliśmy i uczulaliśmy, że drużyna z Włocławka ma kilku świetnych strzelców. I tak naprawdę to chyba był najważniejszy punkt naszej odprawy przedmeczowej, żeby właśnie ograniczyć te rzuty trzypunktowe, natomiast nie udało się dzisiaj.
A wygrał kolejny mecz z jednym rozgrywającym, z Kamilem Łączyńskim. Czy nie był pomysł, żeby bardzo naciskać Kamila? Może by to był taki pomogłoby.
Znaczy pomysł jak pomysł, no to też trzeba mieć ludzi, którzy to zrobią. Myślę, że Manu starał się, Courtney starał się, natomiast on też po tym zagraniu jednym dostał w głowę i tam nawet zszedł do szatni, wymiotował, bo zagranie było jakie było, natomiast to też trzeba mieć taki styl. Ludwigsburg tak gra przez cały sezon, dla niego to jest normalne. My zaczynaliśmy sezon w troszkę innym układzie, teraz jest troszkę inny i przyjęliśmy taką taktykę, nie inną. Czy jest ona dobra, czy zła, na Anwil dzisiaj nie była skuteczna. Natomiast po pierwszej rundzie mamy 9-6 i myślę, że przed rozpoczęciem sezonu każdy z nas by taki wynik brał w ciemno. Natomiast przed nami dużo pracy, co dzisiejszy mecz pokazał.
Miłosz Iwaniec, Akademickie Radio Centrum. Trenerze, następny pojedynek z Toruniem. Jakby właśnie trener ocenił ten zespół, bo z pewnością przyjadą tutaj na pewno powalczyć i starać się zrewanżować za ten pojedynek, który
Na pewno niebezpieczny zespół, to jest tak, że oni wygrali 3 z ostatnich 4 meczów. Ta para rozgrywających jest naprawdę bardzo szybka i myślę, że możemy mieć problem, żeby ich zatrzymać. Benson wraca do Lublina, więc na pewno będzie chciał się pokazać. Doszedł do nich Grzegorz Kamiński, którego ja dobrze znam, ale też gdzieś tam pytaliśmy się o niego w trakcie sezonu, jak mieliśmy swoje kłopoty, więc pewnie no, też będzie miał jakąś ekstra, ekstra motywację. Więc szykuje się ciekawy mecz. My musimy zagrać swoje, natomiast nie wolno na pewno ich zlekceważyć.
Dziękuję.
Dziękujemy. Jeśli nie ma pytań.
Chyba że można jeszcze raz?
Tak, śmiało.
Może skoro już nie ma, to... Wiem, że Puchar Polski jest dopiero za miesiąc, ale znamy już uczestników Pucharu Polski. Czy jakieś, nie wiem, typy przewidywania, na kogo by trener chciał trafić? Czarny koń rozgrywek, nie wiem. Dziki Warszawa może.
Nie wiem, no nie mam, znaczy, chyba wiem, na kogo trafimy, znaczy <laughs> nie chcę mówić, bo jak powiem, to natomiast <laughs> nie ma znaczenia, żeby wygrać puchar, to trzeba wygrać 3 mecze. Czy w pierwszym meczu zagramy z takim przeciwnikiem, czy z takim. No, wiadomo na pewno, że będziemy rozstawieni, bo to chyba jesteśmy w najlepszej czwórce.
No. Tak.
W zeszłym roku to nie pomogło, natomiast będziemy próbować. Tak jak pan powiedział, mamy miesiąc do tego, więc dużo czasu. A myślę, że pokazaliśmy w tym sezonie, że jesteśmy w stanie i wygrać z każdym, i przegrać z każdym. <laughs> Czasami nawet takie mecze, gdzie się wydawało, że powinniśmy wygrać, więc to bardziej będzie zależało od nas, a nie od przeciwnika.
No.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.